Siemandero, witam Was w ten piękny sobotni wieczorek na stronce CSGO-SKINS. No i zważając na to, że ostatnio nie miałam totalnie szczęścia, jeżeli chodzi o batelki, to dzisiaj lecimy sobie Underdog, tryb pod psa. Mam nadzieję, że chociaż dzisiaj uda nam się coś fajnego tutaj ukręcić. No i oczywiście gratuluję graczowi Szeliga oficjalnie, który sobie dropnął, wpłacając minimum 8,40, kałaszka o wartości 158 zł, także gratulacje mega, niech Ci służy ten skinek. No i oczywiście przygotowałam dla Was kolejne konkursiki z minimalną wpłatą 8,40 na digielkę o wartości 240 zł. Także myślę, że mega fajnie. Oczywiście także wpłacając minimum dwie dyszki, trzy dyszki lub 5 dyszek macie szansę pograć sobie nawet o Good Knife'ika o wartości 1100 zł. Także wpłacając minimum 50 zł jesteście z automatu dołączeni do wszystkich czterech konkursików, które trwają, a jak skina wygracie, to jako prezent przy wpłacie go od razu dostaniecie, no i wtedy konkursik się zakończy. Możecie brać udział wielokrotnie, także trzymam za Was oczywiście kciuki. I oczywiście wszystko z kodzikiem Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam 10% do każdego depozytu oraz 2,10 na start dla nowych użytkowników. Stronka jest dla osób pełnoletnich, a wyniki na skina z poprzedniego odcinka znajdziecie na moim Discordzie, który jest w opisie pod filmem. I oczywiście oglądajcie do końca, ponieważ macie szansę wygrać sobie skinka za frytkę. Wystarczy wpisać tylko hasło konkursowe, zostawić suba z dzwonem, lajka i to tak naprawdę tyle, a my lecimy sobie na batelki. Dobra, nasze zmagania zaczniemy sobie od pierwszej batelki i polecimy ją sobie tutaj na spokojnie, aby się rozgrzać troszeczkę, żeby skrzyneczki oczywiście się rozgrzały, więc na trybie boost poleci sobie Neon Case'ik, przepraszam, na trybie Jester. Neon Case'ik poleci sobie dwa razy, do tego Toolbox Case'ik na Jesterku raz. Skrzynka, którą rzadko gdzieś tam biorę, ale myślę, mogę jej dać tutaj szansę. Oczywiście C4 Case poleci sobie dwa razy, fajna skrzynka i eventowa dwa razy. No i do tego Ultra Case też możemy wrzucić dwa razy. No i do tego polecimy sobie jeszcze na trybie Jester jednego Lovely Case'a. I myślę, że możemy sobie dorzucić Saves Case'a, moja dalej ulubiona skrzynka i tak, żeby do... Ok, trzy skrzyneczki na trybie boost, polecimy 13 skrzynek łącznie i 3 osoby, oczywiście tryb Underdog. No jestem ciekawa w ogóle dzisiejszego zagrania w trybie Underdog. No i mam nadzieję, że się nie przeliczę. Lecimy sobie z botami losowymi. Niestety bot Emily jest u nas w teamie, raczej nie w teamie, tylko w batelce, więc tutaj może być troszeczkę już lipa, że tak powiem. No ale dobra, mam nadzieję, że jak ona zawsze zajebiście dropi, no to że tym razem też jej fajnie tutaj powpadają skiny, żebyśmy my uzyskali jakąkolwiek przewagę. Pierwsze trzy skrzynki, 0 kosy, 0 rękawicy, nic a nic, C4 case, tutaj będą rękawice. Tu będą rękawice, ja to czuję w kościach po prostu. I obym się tylko nie przeliczyła. No nie, nie ma rękawic, totalnie nic tutaj nie sypie. Powiem wam, że kurczę, batelka rozgrzewkowa nie poszła po mojej myśli, ale Emilka ma Shadow Daggery, także jest to elegancko, tylko że myślałam, że poprzednie skrzynki też coś sypną, tym bardziej C4 case, że coś sypnie, ale tutaj skrzyneczka eventowa ewidentnie nas poratowała. Teraz tylko bot Adrian został, on musi coś dropnąć, a ja wtedy z Ultra Case'a dostałam Good Knife'a, drugi Ultra Case'ik na trybie Jester.
Nic nie sypnął. Lovely case, bajonecik dla bota Adriana i już jesteśmy zarobieni. I już jesteśmy zarobieni. Niestety tak się nie stało i teraz trzy ostatnie skrzynki na trybie boost, one raczej tutaj już nie oddadzą. Musiałyby naprawdę sypnąć coś wow, żeby ta batelka nam się zwróciła, żeby raczej żebyśmy ją wygrali. No i tu jest lipka, tu już jest lipa. Przegraliśmy pierwszą batelkę, no nie wiem, jakoś mnie to nawet nie dziwi. Nawet jakbyśmy mieli najwięcej, to byśmy tego nie wygrali, w sensie byśmy tego na trybie standardowym nie wygrali, bo jako drudzy. Proficik fajny był tutaj przytulony, no ale coś poszło nie tak, coś ewidentnie poszło nie tak. No i teraz tak, <clears throat> rzuciłabym oczywiście C4 Case'a na Jesterku dwa razy, no bo on tutaj nie oddał, więc teraz myślę, że ma szansę oddać. Do tego bym poleciała może Ninja Case na booście 3 razy. Slime Case'a też bym dała sobie 3 razy na trybie boost. No i do tego dorzuciłabym oczywiście może Navi Case'a, damy sobie 3 razy. Mimp Case też 3 razy i polecimy sobie jeszcze, mamy 14 skrzynek, to może jeszcze tak kilka możemy dorzucić i na pewno będzie to Lunar Case na booście raz, do tego dwa Bravo Case'y i dwa Weapon Case'y. Batelka za dwa koła, lecimy sobie Underdog, 3 osoby ponownie. A dam na dwie osoby przypadkowo. Kurczę, już nie chcę się tego zmieniać, bo zaraz wychodzę. W końcu jest ładna pogoda, więc idę dotknąć trawy. No, śmieję się, ja cały tydzień tak naprawdę pracuję, ale no nie mam czasu zmienić tej batelki na trzy osoby, także mam nadzieję, że tutaj na dwie osoby coś odda konkretnego. Mamy już pierwszego Bowie Knife'a po stronie bota Michaela, także jest fajnie. No i tutaj same skrzyneczki są na trybie boost, także myślę, że one tutaj nic takiego profitowego aż tak nie sypną, znaczy na pewno mają mniejsze szanse, żeby coś sypnąć, no ale zobaczymy, jak to finalnie nam wyjdzie oczywiście. <clears throat> No tu jest przewaga 1000 zł, 1300 zł, także no coś jeszcze przydałoby się, aby bot Michael tutaj nam dropnął, żeby fajny proficik z tej batelki zrobić. Ostatni slime case'ik na trybie boost. Niestety nic nie oddał. No i wchodzimy sobie teraz na 6 skrzyneczek drużynowych. Mamy Navi Case na początku. Szczerze nie wiem, co tutaj może fajnego jeszcze wpaść, oprócz oczywiście tego stickerka. Nie patrzyłam na tą skrzynkę, jakie ma tam dropy w sobie, w sensie kiedyś ją testowaliśmy, ale jakoś tam nie przyglądnęłam się jej oczywiście. Wchodzimy sobie na kolejne skrzyneczki 3. No i mamy tak. Mamy Mimp Case'a i on tutaj niestety nam nic nie oddaje. Totalnie nic nie oddaje. Okej, Glock Akcja poleciał dla bota Michaela, to już jest dobrze. To już jest bardzo dobrze. I ostatnia skrzynka. Okej, też nic nie sypnęła. Mamy Lunar Case'a na buście. No i tutaj coś musi sypnąć. Tu musi coś sypnąć.
Myślałam bardziej, że jakiś Golden Coil wleci, czy cokolwiek innego, no ale dobra, WK Wildfire nie jest tak źle, nie jest tak źle. No i tutaj wchodzimy sobie na Bravo Case i Weapon Case, tu już będzie proficik z tej batelki, nie będzie może to jakiś super profit, ale zawsze coś, zawsze coś, będziemy chyba tysiaka na plusie może? No możemy być tysiaka na plusie, dwa Weapon Case'y na samo zakończenie, pierwsza skrzynka nie oddała i druga lecimy sobie. Ona potrafi fajnie oddać, no niestety nie tym razem, nie tym razem, ale nie ma tego złego, ponieważ jesteśmy zarobieni. No troszeczkę zarobieni, 1500 na plusie, troszeczkę odbiliśmy się od dna po pierwszej batelce, no i przyszedł czas na ostatnią batelkę, może ostatnią, zobaczymy. Ja tutaj liczę na jakieś bangery i wiecie co, wiecie, która skrzynka ostatnio nam fajnie oddała? Jeżeli oglądaliście, no to wiecie i dajemy sobie ją oczywiście 3 razy. I do tego dorzuciłabym oczywiście Agent Case'a na Jesterku 3 razy. I żeby tak pójść do 3 koła, no może nie 3, ale kurczę, no nie, wiecie co, zrobimy sobie inaczej. Zrobimy sobie dwie takie. Jeden Agent Case na Jesterku. Polecimy sobie teraz za 2 koła. Za 2 koła polecimy i do tego dorzuciłabym jeszcze oczywiście jednego Luxuriuska. I jeżeli przegramy tą batelkę, to następna powinna być wygrana i to w następnej pójdziemy all ina. Tutaj damy sobie skrzynię breakoutu na Jesterku, żeby po prostu się ona rozgrzała, żeby nie sypnęła. O, sypnęła! No dobra, ej, teraz musimy wygrać. Ja żartowałam, żartowałam. Ja myślałam po prostu, że tą batelkę przegramy, że te skrzynki nic nie dropną i że w następnej batelce one dropną, dlatego liczę tylko na to, że tutaj mój przeciwnik coś dropnie. On musi z tego z Luxuriusa coś dropnąć i będziemy mieli mega profit. No i dupa, no i GG, proszę. Factory New jakby wyleciał to jeszcze. Ale no chłop sobie przytulił tyle profitów. 6 koła profitu sobie gościu przytulił. Tak o. Także mamy 4300 niestety. No i tu trzeba odkuć, ewidentnie. Dlatego polecimy sobie jeszcze raz, dam te safe case'y. 5 razy je mogę tutaj rzucić, bo liczę na to, że jednak one oddadzą w końcu. Znowu zresztą. Jeżeli chodzi o te skrzynie breakoutu, damy sobie 3 razy na Jesterku. Do tego dorzuciłabym oczywiście Howling Down Case'a, który ostatnio tak botowi i isamu zajebiście dropnął, że po prostu nie może go tutaj zabraknąć. Damy go 2 razy na Jesterze. No i mamy 1300 zł. No i myślę, że to jest idealny moment, aby wrzucić po prostu sobie skrzynię porcelanową na zakończenie tryb Underdog, 2 osoby. Tak, daję 2 osoby, bo na 3 się boję, jestem troszeczkę piczka, ale no nie ukrywam, że chciałabym tę batelkę bardzo, bardzo wygrać, dlatego daję ją 1 na 1 i chciałabym się zmierzyć tutaj oczywiście z botem Isamu, który ostatnio mnie bardzo, bardzo mocno porobił, więc dzisiaj po prostu czuję, że będę miała większego farta, to znaczy, że tak, nie, on mnie porobił, to on musi teraz sypać i tak czy siak, mu musi sypać, żebyśmy to wygrali. Ja myślałam, że to jest tryb standardowy. Zapomniałam, że dzisiaj pod psa lecimy, także może niepotrzebnie go tutaj spikowałam.
Ale okej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No póki co safe case w ogóle nam się tutaj fajnie nie pokazuje. Cztery skrzyneczki za nami, piąta też nic nie sypnęła, także no po prostu wtedy chyba miałam szczęście po prostu, że hatchmaze'y wyleciały. No ale tutaj jest najważniejsza skrzynia. Ja na tą skrzynię bardzo liczę, że tutaj poleci złoty item dla bota isamu. Oj, było blisko. Było blisko, centymetry, dosłownie centymetry. I ostatnia. Nie, dobra, to jest GG, ale zdupczyłam batelkę. Nie, tu już nie będzie odkutki, tu już nie będzie odkutki. Tu już jest Lipton. Liczyłam tak naprawdę na te breakouty, że one oddadzą na tym jesterze, bo ostatnio bardzo, bardzo mnie uratowały na odcinku. No i skrzynia porcelanowa, jeżeli tu wpadnie cokolwiek, no jest lipa, jest lipa. Mamy batelkę, nie mamy batelki nawet. To by było na tyle. Ja szczerze miałam inny plan w głowie na tą ostatnią batelkę. Myślałam, że coś bardziej sypnie i że odda zresztą botowi isamu mi, no ale nie pykło. No co wam mam powiedzieć, no raz się przegrywa, raz się przegrywa i to tyle, a wam życzę miłego wieczorku, trzymajcie się, jeżeli chcecie wygrać tego to skinka, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu po prostu możecie napisać, Boże, co możecie napisać, jakie macie plany na tak piękny weekendzik słoneczny i to tyle, trzymajcie się, do następnego, heja!